Tu zajęte. Jedno.
Pisałam taki bardzo króciutki wiersz, Wigilia. Stół nakryty białym obrusem, potrawy, opłatek, sianko z Jezusem i szepcący cicho blask świec. Człowieku, dziś zatrzymaj się, przestań biec. Dziś rozważ, co dobre, co złe. Dziś pokochaj ludzi, siebie i mnie.
Dzień dobry. Ze wszystkimi się przywitałem bezpośrednio. Ja chciałbym w tym duchu, który wyraziła Danusia Ziembińska tutaj słowem wstępnym, że Wigilia, spotkania wigilijne, jeśli są miłe, radosne, to jest szansa, że przez cały rok będzie miło. Dlatego powiem tak, jeśli chodzi o to, co w naszym związku.
Witam, dzień dobry. O, dzień dobry. Hania, ty nie wiem, czy, nie wiem, czy ty wiesz, ale ja tęsknię za tobą. Za Tereską, no, no. Oj, dziewczyny, no co ja zrobię? A gdzieś nasze drogi po, rozeszły się, ale, ale dobrze, że chociaż dzisiaj. No, panie Janek. No.
Ładnie, ładnie, proszę.
Z całą odpowiedzialnością myślę, że członkowie prezydium podzielą to, co powiem, chociaż takich ocen nie dokonujemy i nie zamierzamy dokonywać, powiem to od siebie. Z całą odpowiedzialnością powiem, że koło numer dwa, jeśli chodzi o to, co dla ducha w naszym oddziale rejonowym, to przoduje. Natomiast nie mogę też nie powiedzieć, to jest trochę truizm, ale on musi mieć miejsce co roku praktycznie, że nasz oddział rejonowy tak naprawdę to funkcjonuje już, będziemy się do dwudziestolecia zbliżać głównie dzięki dwom dużym spółdzielniom, to znaczy spółdzielni mieszkaniowej Bródno, ta, dlatego tu na ręce pana dyrektora te podziękowania składam, i y, dzięki spółdzielni S M Praga, która też w dużym stopniu y, nas wspiera. Ale jak wiecie, od już można powiedzieć wielu lat, nie od kilku lat, to tak naprawdę pan przewodniczący Krzysztof Miszewski spowodował, że osobiście przede wszystkim, ale i władze samorządowe dzielnicy, jak to ja mówię, noszą nas na rękach. Ja wczoraj byłem właśnie na posiedzeniu zarządu oddziału okręgowego, którego mam zaszczyt być członkiem. Jak sobie, jak chcecie. No i wszystkiego dobrego na cały dwa tysiące siedemnasty rok. Dziękuję bardzo.
Chciałam Państwu złożyć w swoim imieniu i w imieniu pani dyrektor Witoszyńskiej najserdeczniejsze życzenia zdrowych, radosnych, rodzinnych, spokojnych świąt, ale przede wszystkim zdrowia i szczęścia w nadchodzącym nowym roku dwa tysiące siedemnastym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Chciałem w swoim imieniu i w imieniu administracji Osiedla Wysockiego podziękować Państwu za przybycie i życzyć zdrowych, spokojnych świąt. W nadchodzącym roku dużo radości i zaangażowania w to, co działacie Państwo. Dziękuję.
A my właśnie, korzystając z okazji, proszę podziękować osiedlu Wysockiemu, panu dyrektorowi Gereń, tak, Gereń, za to, bo nam zgodził się na wypożyczenie sali bezpłatnie i na czym wszystkich. A teraz chciałam o, od siebie i tu koleżanek z zarządu złożyć życzenia. Najserdeczniejsze życzenia na tegoroczne radosne święta Bożego Narodzenia i zbliżający się nowy rok dwa tysiące siedemnasty. Dużo szczęścia, pomyślności, pogody ducha i wiary w lepsze jutro. Dziękuję.
Powitać. Bardzo dziękuję za zaproszenie, że znowu mogę w tym roku uczestniczyć i być w gronie tak sympatycznych osób. Chciałabym zaprezentować piosenkę, ponieważ jestem zaziębiona, więc koleżanka mi tutaj dopomoże, Mizerna Cicha. A potem prosiła, żebyście się wszyscy Państwo razem włączyli.
Mizerna cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Z głosy złotymi, skrzydła białymi, pod malowaną tęczą. Wielkie zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światłość światłości, Jezus to Bóg wcielony.
Gwiazdka na niebie świeci, wypatrzyły już ją dzieci. Opłatek na stole, my w rodzinnym kole śpiewać będziemy glorię, że narodził się nam Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel, w ubożuchnej stajence, dzięki Przenajświętszej Panience, w Betlejem, w Betlejem, w ubożuchnej stajence, dzięki Przenajświętszej Panience, w Betlejem, w Betlejem. Już choinka w aniołki ubrana, rodzina rozśpiewana, czas Zwinąć prezenty, bo Mikołaj szedł tędy i też śpiewał glorię, że narodził się nam Zbawiciel, wszechświata Odkupiciel, w ubożuchnej stajence, dzięki Przenajświętszej Panience, w Betlejem, w Betlejem, w ubożuchnej stajence, dzięki Przenajświętszej Panience, w Betlejem, w Betlejem. Więc radujmy się tą nowiną i cieszmy się rodziną. Niech się spełni to, co łaknie, niech nikogo nie zabraknie, żeby śpiewać glorię, że narodził się nam Zbawiciel, duch ludzkich Odkupiciel, w ubożuchnej stajence, dzięki Przenajświętszej Panience, w Betlejem, w Betlejem, w ubożuchnej stajence, dzięki Przenajświętszej Panience, w Betlejem, w Betlejem. Dziękuję.
Ludziom wszem uśmiechnięta a dzieciątka snem.
Nie wiem, czy O P S tam ma
A noc, święta noc, zasługieni cud, gdzie się spełnił cud.
U światu.
Wszyscy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sam. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sam. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd.